Radio Wielkopolska. W Obornikach, Rogoźnie i Murowanej Goślinie. Słuchaj nas na 95,9 FM.
Radio Wielkopolska. Don't go away.
Bardzo dobra godzina przed nami. Będzie odrobinę wspomnień, a potem takie przyspieszenie, żeby móc wydajniej pracować.
Radio Wielkopolska. Nowe radio blisko Ciebie.
Radio Wielkopolska.
Radio Wielkopolska. Nowe radio. Bliżej niż myślisz.
I give you my hope, I give you my dreams, I'm giving you anything you need. Radio Wielkopolska.
Gdybyśmy chcieli pożeglować prosto na wschód z Nowego Jorku, do jakiego europejskiego kraju trafimy? Do Portugalii. Nowy Jork położony jest na mniej więcej tej samej szerokości geograficznej co Madryt, Neapol i Stambuł.
Reklama.
Teraz w euro. Drugi produkt 22% lub trzeci 44% lub ci szukaj na euro.com.pl.
Reklama.
Radio Wielkopolska. Się stracić, nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los trzeba.
Radio Wielkopolska. Nowe lokalne radio.
You've been dressing up the truth. I've been dressing. Why you acting like a stranger?
Radio Wielkopolska. W rytmie hitów.
Radio Wielkopolska. Baby, you're all that I want. We're in heaven.
Radio Wielkopolska. Nowe radio w Twojej okolicy.
Chwila przerwy? Można taką zrobić, czy niekoniecznie można? Ja jednak bym zachęcał do tego, aby zrobić. To naprawdę pomaga.
Reklama. Reklama.
Będzie większa pomoc dla przedsiębiorców. O szczegółach nowej tarczy antykryzysowej za chwilę. Co z maturą i egzaminami ósmoklasistów? ZNP domaga się od rządu konkretnych decyzji. 8 krajów było przeciwko, ale to nic nie dało. Unia przyjęła kontrowersyjne przepisy o transporcie drogowym.
Beata Bzdunek, zapraszam. Rząd rozszerza pomoc w ramach tarczy antykryzysowej, o czym ze Szczecina mówił Kuba Boruń.
Wiadomości wielkopolskie, Marek Wolski. Złamał domową kwarantannę, by naprawić samochód. Słono teraz za to zapłaci. Mieszkańcowi Piły grozi mandat w wysokości nawet 30 tysięcy złotych. Mężczyzna tłumaczył policjantom, że było to konieczne, bo ktoś z członków rodziny zamierzał jechać samochodem po zakupy. Funkcjonariusze nie uznali tego jednak za czynność niezbędną. I na finał o pogodzie, a wielkopolskie niebo cały czas piękne i bezchmurne i tak będzie przez najbliższe godziny. Temperatura ciągle bardzo wysoka, około 19-20 stopni. Nad ranem znów spadnie prawie do zera, a jutro już nieco chłodniej, maksymalnie do 17-18 stopni. Ciśnienie cały czas do góry, 1030 hektopaskali, biometr korzystny.
Radio Wielkopolska. W Czarnkowie, Trzciance, Wieleniu. Słuchaj nas na 91,6 FM.